Witamy w kolejnym odcinku programu Na Tropie. Znajdujemy się w przepięknym mieście Więcbork, gdzie odbywają się wystawy klubowe ras polskich. Mogę tylko powiedzieć, że na ponad 220 psów uczestniczy w nim 85 gończych polskich, 32 ogary polskie, podhalanów 54, 26 polskich owczarków nizinnych i 30 chartów polskich. Wystawa zgromadziła przy tym wielu miłośników ras, hodowców, specjalistów, którzy na podstawie tej oceny, tego pogłowia naszego skarbu narodowego, jakim są psy ras polskich, po prostu będą mogli dalej zmierzać w kierunku dobrego hodowania i użytkowania ras polskich w rzeczywistości łowieckiej i sportowej. Będziemy mogli obejrzeć po kolei szczegółową każdą z ras i będziemy mogli wysłuchać uwag ze strony wybitnych specjalistów w tym zakresie.
Ogar jest najstarszą polską rasą, znana jest od XII-XIII wieku. To są te psy, które w najstarszym zabytku piśmiennictwa polskiego Jana hrabiego Ostroroga, Myślistwo z Ogary, były już opisywane. Więc jest to w ogóle najstarszy zabytek kynologiczny w Polsce, a nawet w Europie. Jest to rasa, która była z nami zawsze. Były to psy myśliwskie na dworach królewskich, na dworach szlachty. Żyły, polowały i przetrwały do współczesności. Ogary są trochę więcej niż średniej wielkości psem o umaszczeniu czaprakowym. To jest właśnie czaprak, na tym polega siodło, ciemne siodło i podpalania, głowa, łapy żółte. Mają małe białe znaczenia, ale nie wszystkie. Obecnie ogary używane są jako tropowce, jako dzikarze.
W łowiectwie, ale tak samo ogary są bardzo dobrym psem domowym, rodzinnym, sportowym, towarzyszącym przy rowerze, w dogoterapii. Ale cały czas podkreślamy, że główna ich zaleta to są niesamowite cechy myśliwskie, czyli doskonały węch i melodyjny głos. Ten głos u ogarów nazywamy gon. Ogar nie jest psem szybkim, ale jest psem bardzo wytrzymałym. I po prostu stworzony jest do długich, wielogodzinnych albo wielodniowych polowań nawet. W dawnych dworach były dość duże psiarnie utrzymywane przez rody i po kilkadziesiąt ogarów. Teraz ogar dużo ogarów jest tak samo w miastach jako psy rodzinne. Ogar ma charakterystyczną głowę, gdzie krawędź czołowa i krawędź kufy są równoległe, jednakowej wielkości. Kufa jest głęboka, tępo ścięta. Ucho charakterystycznie wywija się najpierw, potem podwija. Proszę zobaczyć kształt ucha. Gruba szyja, mocny grzbiet, żebra są bardziej pionowo ustawione niż u innych ras. Brzuch niepodkasany, kość stosunkowo gruba. Jest to pies przygotowany, natura go przygotowała do ciężkiego galopu i długotrwałej pracy w trudnym terenie.
Polski owczarek podhalański. Rasa wywodząca się jeszcze pierwotnie z doga tybetańskiego. Mamy oprócz naszego owczarka podhalańskiego jeszcze podobne i nieco pokrewne rasy na Węgrzech. To jest kuwacz, na Słowacji czuwacz, po drugiej stronie Tatr i Włosi mają maremano. Natomiast jest to nasza rodzima stara rasa, Niestety z okresu przedwojennego bardzo mało osobników zostało po wojnie w Polsce i z początkiem lat 50. ubiegłego wieku znaleźli się pasjonaci na czele z nieżyjącym już doktorem Henrykiem Derezińskim, którzy za cel postawili sobie odrestaurowanie tej rasy. W 1954 roku pod Dużą Krokwią w Zakopanem odbył się pierwszy ogólnopolski przegląd owczarków podhalańskich. Pan doktor Dereziński ze swoimi współpracownikami przez wiele miesięcy szukał na Podhalu osobników, które zostały lub ich potomków po II wojnie światowej. Na tym przeglądzie zgromadzono aż 97 psów i suk. I od tego czasu w Polsce powojennej, po II wojnie światowej, notujemy już owczarka podhalańskiego. Oczywiście przez wiele lat poczyniono starania w kierunku ostatecznego zatwierdzenia tego owczarka podhalańskiego i to pierwsze zatwierdzenie przez Międzynarodową Federację Kynologiczną, w skrócie FCI, zostało dokonane w 1973 roku. Jak Państwo widzicie, jest to <clears throat> wspaniały pies o białej szacie, ciemnych oczach, czarnym nosie i czarnej pigmentacji warg. I to w pierwszej kolejności przyciąga, szczególnie u szczeniaków, uwagę oglądających. Wielu z nas było w Zakopanem i patrzyli na te piękne, małe, białe kuleczki z czarnym noskiem, z ciemnymi oczkami. I tu w tym miejscu chciałbym wyjaśnić, że owczarek podhalański jest psem pasterskim, ale nie jest psem zaganiającym. Owczarek podhalański służy do ochrony stad owiec przed dzikimi zwierzętami, głównie wilkami. Jest na swój sposób psem samodzielnym. Skąd to się wzięło? A wzięło się to stąd, że ten baca na bacówce przecież nie ma czasu zajmować się psem, prawda? Wydawać mu komend i ustawiać, co ma robić. I owczarek podhalański już od pradziejów podejmuje te decyzje sam. Coś się zbliża, coś się dzieje, sygnalizuje to głosem. I tu chcę również podkreślić, bo osoby mieszkające w miastach, patrząc na dużego psa, wyobrażają sobie, że jest to pies hałaśliwy. Absolutnie tak nie jest.
W skrócie można powiedzieć, jeżeli mamy w domu czy w ogrodzie owczarka podhalańskiego i słyszymy, że szczeka, to jest sygnał, że coś się dzieje niepokojącego. On nie szczeka bez powodu. Są rasy, które po prostu szczekają bez powodu. Alarmują dookoła, ciągle coś tam. Natomiast owczarek podhalański jest psem zrównoważonym, jest psem naturalnym, tak jak natura go stworzyła. Nie ma kopiowanych uszu, naturalny ogon, jest psem rzeczywiście efektownym. I stąd już nawet w okresie międzywojennym, czyli przed 1939 rokiem, owczarki podhalańskie były przygotowywane i pracowały, nieliczne, ale pracowały w służbie ochrony pogranicza. Jako psy bardzo odporne na warunki atmosferyczne. I ta szata, którą Państwo widzicie, z bogatym podszerstkiem, ktoś się mnie kiedyś pyta, a to jak ma taką szatę, to jemu jest gorąco, jak jest słońce, prawda? Nie, ta szata go chroni przed wyziębieniem ciała, skóry i również przed nadmiernym nagrzaniem.
Pokrótce kilka słów może na temat historii pochodzenia gończego polskiego. Wywodzi on się generalnie częściowo z kresów, częściowo z terenów górskich, ponieważ jest to pies o dość lekkiej budowie, co widać na podstawie tego pieska, którego mamy tutaj przy nas. Musi się wykazać dużą odpornością, więc lekką budową, wytrzymałością, odpowiednią strukturą szaty, dostosowaną do czasami trudnych warunków, czy zimowych, czy w ogóle warunków terenowych. Głównym admiratorem tej rasy i człowiekiem, od którego się zaczęła jego powojenna historia głównie, był pułkownik Pawłusiewicz, pochodzący z Nadsoliny.
gdzie od lat jego rodzina, sąsiedzi, znajomi, wszyscy używali do polowań tego typu psa. I była to pierwsza praktycznie hodowla rejestrowana w Związku Kynologicznym. Później z różnych powodów, głównie z powodu sprowadzenia przez innego pułkownika, pana Kartawika, do Polski ogarów, gończy odszedł jak gdyby w odstawkę, został zapomniany, przestały być prowadzone księgi hodowlane i dopiero dzięki temu, że grupa zapaleńców myśliwych tego psa utrzymała w czystości rasy, wrócił jakby na salony i została rozpoczęta praca hodowlana, rejestracja miotów i szczęśliwie wkrótce, mam nadzieję, doczekamy się pełnej rejestracji tej kolejnej polskiej rasy w FCI. Wstępna rejestracja miała miejsce na wystawie światowej w Poznaniu w 2006 roku. Mieliśmy ten dziesięcioletni okres czasu na przygotowanie materiałów wszystkich potrzebnych do tej rejestracji ostatecznej, którą dokona Komisja Standardów FCI. Także piesek gończy polski powinien być psem w typie sportowym, takim nie za duży, nie za mały, o nieco wydłużonej sylwetce, która pozwala mu na długą pracę, niekoniecznie szybką, bo od szybkiego dochodzenia zwierzyny zawsze były charty. Natomiast gończe mają być wytrwałe, mają gonić długo i wytrwale. Charakterystyczną cechą i gończych, i ogarów jest tak zwane granie, czyli psy będące na świeżym tropie zwierzyny bądź goniące na tak zwane oko, głoszą tego zwierza z odpowiednią charakterystyczną nutą w głosie. Dawniej gończarze kompletowali złaje ogarów czy gończych pod kątem właśnie zróżnicowanego głosu, bo suki oszczekują bardziej wysokimi tonami, psy niższymi i zestawienie tych głosów gdzieś w oddali wśród wzgórz było po prostu miodem na serce każdego myśliwego. Przede wszystkim jest to pies o dosyć takim charakterze zbliżonym momentami do terriera, czyli nie jest to takie bardzo łagodne zwierzątko. Jest psem, od którego się wymaga pewnej ostrości, ponieważ często gęsto ma do czynienia z drapieżnikiem, z dzikiem. Nie może być psem bojaźliwym, dzięki temu również zdaje egzamin jako stróż obejścia. Jednocześnie będąc bardzo przyjaźnie nastawiony do Do większości ludzi, a na pewno do swojej rodziny. Istotną rzeczą jest również rodzaj umaszczenia. Wymagane jest od gończego w kolorze czarnym podpalanym, aby to podpalanie było jak najbardziej soczyste, ciemne, takie w kolorze cynamonowym, o odpowiednim rozłożeniu na części twarzowej, nad oczami musi mieć dwie kropeczki, również podpalane kończyny, spód ogona. W przypadku innych umaszczeń, a takie u gończego polskiego występują, występuje on bowiem również w kolorze czekoladowym, o takich samych podpalaniach. I tutaj jak gdyby nie ma różnic poza różnicą w kolorze nosa i oczu, które są jakby automatycznie dopasowane do tej jaśniejszej formy umaszczenia. Trzecią formą umaszczenia gończego jest kolor rudy, nazywany potocznie kolorem czerwonym. Może występować w różnych formach od jasnego do ciemnego, z ciemnym oraz z jasnym nosem.
Okazuje się, że tych psów powiązanych właśnie z gospodarstwem, stróżowaniem i myślistwem było bardzo dużo. Niektóre rasy zaginęły, niektóre pozostały do dnia dzisiejszego i przechodziły różne koleje swoich losów. Akurat polski owczarek nizinny był w okresie międzywojennym jako już ukształtowana rasa na terenach nizinnych, natomiast na Podhalu i Pomorzu były owczarki podhalańskie. I ten pies, którego Państwo widzicie tutaj przed nami, kudłaty, mocny, o dużej głowie, dużym nosie bardzo, był psem stróżującym i psem gospodarskim. On służył do pasienia owiec, gęsi i bydła, ale również sprawdzał się doskonale jako pies stróżujący i pies ochraniający stada i ochraniający obejścia gospodarskie. I w okresie międzywojennym, po apelu Maurycego Trybulskiego, że w polskim domu polski pies, te psy, powstał klub i zaczęły być kształtowane. Natomiast niestety wojna przerwała to i restytucja rasy rozpoczęła się w okresie od lat 50.
Zebrano pozostałości, które nie miały udokumentowanego pochodzenia, zaprowadzono księgi wstępne i w tej chwili mamy znaną na całym świecie polską rasę, która nazywa się polski owczarek nizinny. Jeżeli chodzi o charakterystykę rasy, to jest to pies kudłaty, długowłosy, o szacie, która nie powinna się kołtunić, mimo że jest bardzo dużo podszerstka, średniej wielkości, o grubej kości, dużym głowie, bardzo silnym szczęce i żuchwie. Dopuszczalne są wszystkie kolory, ale nie mieliśmy ani koloru pręgowanego, ani dość rzadko spotyka się psy całe czarne, ale bywają takie. Najczęstszą maścią jest maść biało-czarna, biało-płowa, w łaty, która zmienia swoje odcienie w czasie życia psa. Są to psy bardzo przyjacielskie, miłe w stosunku do dzieci, opiekuńcze, nie sprawiające kłopotów w domu poza szatą, którą trzeba pielęgnować. Są to psy inteligentne, ambitne, szybko uczące się, ale tak jak Amerykanie, jak zaczęły się pierwsze importy, powiedzieli, że są nadzwyczaj uparte i konsekwentne, nie znoszą zamknięcia, lubią być wolne, tak jak Polacy, prawda? Walczyliśmy o wolność i te psy również mają ten polski temperament, nie lubią ograniczeń, ale uczą się trwale i jeżeli ktoś zdecyduje się na polskiego owczarka nizinnego, najczęściej zostaje przy tej rasie, dlatego że to są psy niesamowicie przywiązane i niesamowicie inteligentne i bardzo niewybredne w jedzeniu, ponieważ chowane były przez pasterzy, to nie miały jako głównego pożywienia białka mięsa, tylko białko nabiału, prawda, to co zostawało ze stołu pasterzy i gospodarzy, i dlatego są niewybredne i nawet jeżeli jest pokarm dla nich z dużą zawartością białka, to potrafią źle go tolerować. Są rasy, które mają zasłonięty wzrok i jeżeli im się to w formie kucyków jakiś czy upnie, to dużo gorzej widzą, aniżeli światło spolaryzowane przechodzące przez tą jak gdyby zasłonkę, która jak sztachety, prawda, to światło załamuje odpowiednio. Nie, nie, one nie mają żadnego problemu ze wzrokiem, doskonale widzą i mają doskonały węch, są instynktownie przywiązane do miejsca i bardzo często, jeżeli jesteśmy z nimi na spacerze w bezpiecznym miejscu, nie na ulicy, to chodzą bez smyczy i trzymają się człowieka, a nawet mają instynkt taki zaganiania stada, czyli jeżeli jest więcej osób, to pilnują, żeby nikt się nie oddalał, żeby był razem w jednej grupie.
Charakteryzując harta, przede wszystkim należy wspomnieć o jego historii. Jest to jedna z najstarszych ras psów utrzymywanych w Polsce. Od długiego czasu towarzyszy człowiekowi. Pierwsze wzmianki w piśmiennictwie możemy znaleźć już w XIII wieku. Jeżeli ktoś by był bardziej zainteresowany, to można nawet sięgnąć do zapisków w kronikach Gala Anonima, do opisów polowań. I nieodzownie hart polski towarzyszył naszej polskiej szlachcie, ponieważ był to pies utrzymywany na dworach szlacheckich i służył typowo do polowań. Z hartem polskim kiedyś polowano na drobną zwierzynę, głównie na zające, lisy i specjalnego ptaka, czyli dropia, gdzie w obecnym czasie drop w naszym kraju nie istnieje. Natomiast kiedyś polowanie na dropia polegało na tym, że polowanie odbywało się, kiedy zmierzchało i kiedy te zmierzch lub świt, i kiedy te ptaki miały jeszcze mokre pióra, w związku z tym, jeżeli gonił je hart, to po prostu ten ptak nie mógł unieść się do lotu i nie mógł uciec przed takim hartem. Charakterystyczną cechą jest też to, że harty polskie polowały w tak zwanych parach. I jest to specyficzne tylko dla rejonu Polski, czyli utrzymywało się dwójkę bądź trójkę hartów, jeżeli były one w psiarni, łączyło się je w dwójkę lub trójkę hartów, które były tak zwaną smyczą. I te psy w pogoni za zwierzyną współpracowały ze sobą. I taka współpraca była możliwa wtedy, kiedy te psy pochodziły z jednej sfory i były wcześniej do tego przygotowane. Dzisiejsza użytkowość harta polskiego pozwala właścicielom cieszyć się dalej jego zdolnościami w gonieniu zwierzyny, natomiast zgodnie z obowiązującym prawem łowieckim w naszym kraju polowanie na żywą zwierzynę z hartami jest zabronione. Tak samo posiadanie harta polskiego, jak i innego harta polskiego wymaga odpowiedniego zezwolenia. Natomiast właściciele hartów polskich są bardzo zadowoleni, ponieważ ich podopieczni mogą swoje pasje myśliwskie rozwijać na specjalnych konkursach, czyli na kursingach, które są terenowymi biegami dla hartów. Kursing to jest nic innego jak Przedstawienie pogoni tego charta za sztucznym zającem, w tym przypadku wabikiem, i proszę się nie martwić, wabik jest tylko i wyłącznie pękiem takich pasków foliowych, które mają imitować zająca. Żadne zwierzę podczas naszych prób i konkursów nie ginie. Na specjalnych rolkach, które na pewno będziemy mogli tu Państwu zademonstrować, na żyłce ciągnięty jest wabik. Tor ustawiany jest w taki sposób, żeby do złudzenia przypominał kluczenie zająca. I oceniane są psy pojedynczo, oceniana jest ich pasja, zwinność, kondycja i również inteligencja. Specjalnym takim smaczkiem, o którym nie wolno zapomnieć, to jest to, że w Polsce, jako w jedynym kraju, organizowane są próby pracy smyczy chartów. Czyli to, z czego słynie nasza kultura sarmacka, że oceniamy całą parę psów, całą smycz. Kiedyś wyglądało to w ten sposób, że jeździec na koniu miał przytroczone charty na smyczy. Charty miały na obrożach specjalne kółka. Jedna część smyczy była razem z wodzą i w momencie, kiedy należało psa spuścić, wypuszczało się tą część smyczy z ręki i charty swobodnie wysuwały się z tej smyczy i mogły gonić za zwierzyną. Chart polski jest psem, powiedziałabym pokrótce, swojego właściciela. Jest to pies, który nad wyraz kocha swoją rodzinę i który zawsze stanie w jej obronie. Nie jest to pies dla każdego, aczkolwiek jeżeli ktoś lubi aktywność, lubi wyzwania, chce mieć dobrego towarzysza, oddanego przyjaciela, to jest to na pewno pies dla niego. Natomiast trzeba się liczyć też z tym, że chart polski nie jest psem, który będzie wykonywał polecenia w taki sam sposób jak owczarki niemieckie.